Świat, po którym przyszło nam stąpać, kryje przed nami wiele jeszcze nieodkrytych tajemnic. Na ziemiach Australii rzadki okaz zwierzęcia, Simia Australiae, kryje się przed oczami ludzkimi. Po długiej, nieprzespanej nocy właśnie opuszcza swoje nocne schronienie. Rozgląda się, szukając nieprzyjaciół dookoła. Zaglądając do środka jego nory, możemy zaobserwować dwa najważniejsze miejsca. Kąt, w którym nocuje dany osobnik, oraz szafę grającą, zawierającą płytę Caramel Dansen. Podążając krokami tego niezwykłego zwierzęcia, widzimy jego codzienną rutynę. Kieruje się właśnie do centrum miasta, aby odbyć swój codzienny obchód po osadzie. Niespodziewanie staje mu na drodze drugi osobnik. Po rozważeniu swoich opcji zastyga w miejscu. Wyciąga swoją broń i mierzy do przeciwnika. Adwersarz jednak postanawia za nim podążyć. Z niewiadomych przyczyn adwersarz postanawia zakończyć swój żywot. Następnie kolega nasz kieruje się na plac budowy.
Są to bowiem stworzenia bardzo pracowite i zawzięte w swojej dziedzinie. Ich zgrabne łapki mogą z łatwością podnosić i składać przeróżne skomplikowane kształty. W tym przypadku buduje on z błota wysoki budynek. Jego celem jest zdobycie mistycznego slumsu tieru drugiego. Nie udało nam się dowiedzieć, czym owy tier jest i do czego nawiązuje ta fraza. Lecz została odnaleziona fotografia, która może wskazywać na pochodzenie tych słów. Zbliżająca się pora jedzenia powoduje u osobnika spowolnienie ruchów, paranoję i ociężałość. Jednakże jego ruchy pozostają zwinne i precyzyjne. Wszystko to ustaje, gdy sięga po jego wcześniej przygotowane jedzenie, zazwyczaj składające się z chleba, łososia lub dorsza. Gdy słońce zmierza już ku horyzontowi, Australijczyk opuszcza miejsce pracy po ciężkim i długim dniu. Tym razem nie napotyka żadnych przeszkód na swojej drodze. Kieruje się do swojego legowiska. Czas wolny przed snem może poświęcić na rozmaite czynności. Może wybrać puszczenie płyty siedzącej w szafie grającej lub stać pod ścianą pod trochę innym kątem. Tym razem wybrał tą drugą opcję.
Zmęczony staniem zasypia. I tak oto dobiega koniec dnia dla tej niezwykłej istoty, dla tego niezwykłego stworzenia. Kolejny spokojny dzień mija na tym lagującym świecie. Na zakończenie chciałem jeszcze zrobić szybki update miasta. Zostały zbudowane tutaj takie wejście na górę i w ogóle placyk tutaj powstał nam. Tutaj zbudowałem taką kamieniczkę, w którą nie wiem co jeszcze dam w środku. Myślałem nad kinem, żeby tutaj zrobić taką małą kawiarnię, a u góry tutaj jakąś salę kinową. Tutaj nawet okna zamknąłem, ale jeszcze, jeszcze się zastanawiam. Tutaj powstaje też taka mała kamieniczka. Yy, jeszcze naprawdę powstaje, tylko fasada jest. Tutaj już coś jest, ale w środku nie ma. Też myślałem, nie wiem, bank tutaj może zrobić czy coś, nie wiem. Po tej stronie też tutaj dwie takie, dwa takie budyneczki powstały, jeszcze też niedokończone, jak wszystko. Nasza huta stali, slumsy tier drugi, dalej tutaj powstaje, nie pamiętam czy było na poprzednim odcinku, tak było, te dwa kominy spiralne, teraz już jest prawie cały budynek wybudowany, tutaj piece są, sobie stoją, stal wytapiają, a tam widać dwie wieże australijskie. Katedra już jest wybudowana cała z zewnątrz, w środku jeszcze nie jest zrobione, ale, ale, ale jest. I za katedrą mamy winiarnię, a przynajmniej tak z zamysłu ma być to winiarnia, jeszcze też w budowie. W środku ratuszu też zostało trochę poprawione, na przykład jest tu normalne wejście, jest, są tu jeszcze graffiti i Silksong, tu jeszcze altanka powstaje. Teraz tyle z nowości.